Pan Sławomir Dudek, jej małżonek, poznał ją podczas zawodów żużlowych. Także serdecznie witamy małżeństwo Dudków. Pani Honorata mocno przeżywa starty doskonałego swojego syna.
Już? Ale dzisiaj zacząłeś fenomenalnie. My spodziewaliśmy się kompletu, mówiąc szczerze.
Też już zacząłem o tym myśleć i się wszystko zmieniło nagle w jednym z biegów, ponieważ no, 5 biegów przerwy było, tor się osuszył, złe przełożenie, ale już na ostatni bieg znowu żeśmy zmienili z teamem zębatkę, no i był tego efekt, że wyszedłem dobrze ze startu, rozejrzałem się i pojechaliśmy z Mikelem po swoje.
Doszło już do ciebie to, że jesteś mistrzem świata?
Nie no, całkiem spoko. <laughs> Nic się w moim życiu nie zmieniło. Po prostu mógłbym mieć 2 tygodnie wakacji, a nie miałem przez drużynówkę, więc na pewno jest to fajny sukces i bardzo pozytywna informacja, że się w tej drużynie najlepszej. No ale wracamy do rzeczywistości. Cały tydzień, można powiedzieć, mam teraz zapchany do niedzieli włącznie, tylko w poniedziałek, jak to można nazwać luźnym dniem, to mam trening w Zielonej, a tak to jeździmy codziennie, więc nic po tym nie ma dobrego, że jestem drużynowym mistrzem świata, trzeba dalej robić swoje.